Śmieć jebany drugi.
<laughs>
Dobry tytuł szlachecki.
I to są pierwsze słowa, jakie będzie na odcinku słychać. <laughs> Śmieci bany drugi.
<laughs>
<laughs> Tytuł szlachecki tutaj jeszcze.
Tytuł szlachecki, tak.
Pamiętam.
Proszę, please do not demonetize this video. It's only, you know, a szlachecki title, you know.
Szlachecki tytuł.
Szlachecki tytuł.
Jakaś metoda na kółko i krzyżyk?
E, rogi albo środek.
Kurwa mać. O kurwa mać, nie słyszałem go! No kiedy? Prędkość obrotu kamery zwiększać? Trochę można zwiększyć. Chyba że pożałuję tej decyzji. Ej, fajnie jest z szybką kamerą. Można więcej rzeczy. O ty kurwa! Zrobić w tym samym czasie. Vent to będzie jedyna komenda, którą będę używać.
No, chyba tak.
Łop, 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 łop. Łop. Ale było closey. Ja pierdzielę. Co jest? Kto do mnie idzie? Oj, doktorek podszedł do windy. O chuj, zamknięta. O nie. Kurwa. Nie, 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 nie. Ho, ho.
Ej, właśnie, abyś dał się złapać staruszkowi, to nie miał być drugiej szansy może i być się co, cofnęło parę rzeczy? Może?
Nie wiem, jak to działa, to jest zabagowane obecnie.
Tak?
Teraz chyba tą zamykasz, nie? Może podejść do drugiej teoretycznie, czy do tej samej dwa razy.
No.
Znaczy nie wiem, po co ty zaraz zamyka się, podejrzewam, że to ci zużywa tylko energię.
Nie, nie zużywa.
Nie zużywa? O.
Nie. No i miś.
Więc to też w sumie jest jego ta odwrotność.
O kurwa. Ło, czekaj, co? On mi pomógł?
Co?
On mi zamknął mi drzwi i mi pomógł dzięki temu.
No.
O.
Koks. Pojechał już? Ta.
Tak.
Jak blisko. Easy, wygrałem, beka z cyby. E, prąd. Mam trzydzieści energii, to już w ogóle mogę sobie pomarzyć. Co do mnie idzie? Potwór spaghetti? Eryk?
Nie no, rekord cztery T.
No. Ale nie ma tak dobrze. Doktor. O cholera jasna. Widziałeś to?
Cegła idzie do ciebie.
Wiem, ale co mam zrobić?
No nie wiem.
What?
O!
Komputerek się wkurwił? A, no to rip.
Ty.
Damn, a było blisko już.
No już nie ma szans w zasadzie.
Jakbym prąd wyłączył, bo i tak mi się nie przydaje prąd.
Chociaż... Nie no, ma zużycie. Spore.
Już nie.
No to, ale to nie ma znaczenia.
Lampka mi zużywa tylko. I to. Zakurwia do mnie. Mam kotka i jego. I czekam, aż lekarz przyjdzie. I patrz, piąta! Ale zajebiście.
To rekord życia.
I teraz R N G.
Ta.
Albo wygrać. Patrzcie na tego.
Co? Spierdalaj.
Pa, on to ugra.
Nie. Nie, nie było chuja, nie, bo musiałem się na kotka spojrzeć, jedno by mnie zabiło lub drugie. Nie ma opcji w ogóle.
No.
Odporność na eksplozję sześć, twardość dwa, możliwość grupowania tak sześćdziesiąt cztery. Co? E, Minecraft?
Minecraft, czekaj, na co ma odporność sześć? Bedrock?
Obsydian prędzej.
No bo ten kamieniak mnie zabił.
Co, co tam?
Ten cegła. Może cegły.
Blast Resistance tysiąc dwieście, a może no.
Ale muszę sprawdzić miejsce na dysku, bo może być mało.
Eee.
Nie no, zmieścisz.
Nie, tragedia jest. Nie zmieści się.
Czekaj, aż to kuźwa przyniosę popcorn, nie?
<laughs>
To nie jest głupi pomysł, żeby przynieść popcorn.
Media.
To może być długi seans. Nie, ja serio, psycha siada.
Przejdę ci to i dam ci save'a, może być?
<laughs> Tak, i nagrasz i zrobimy, że ja przyszedłem, tak.
Aha.
I będę komentował nagranie, tak. O, patrzcie, jaki
Tak.
Tak, tak, tak.
jestem fajny, patrzcie, teraz klikam to, o, o.
Zobaczcie jak lecę, zobaczcie jak lecę.
Patrzcie, jaki jeszcze zajebisty, kurwa, wszystko naraz ogarnię.
Chuj, ten prze...
Kurwa mać.
Nie no, zajebisty, zajebisty jesteś.
Wiem, dzięki. E, nie ogarniam już, co mam robić.
Sprawdzać plagę. Sprawdzać piąta. Co masz robić i umierać ogólnie.
Okej, kumam, ale... A, jeszcze misia świecić. Jak długo muszę mu na mordę świecić? Przez kilka sekund, czy...
Parę sekund, no. Jak się zablokuje. Tak.
O, dobra. To jest takie proste.
I poszedł.
Nie.
Oj, zgubiłem skalniaka. Czyli chuj wie, jak on tam się nazywa.
Cegła mów na niego i będzie super.
Cegła. Cegła, no sorki. Ja lubię nadawać im własne nazwy. O, lekarz. Góra będzie, czy dół?
W zależności na której kamerze jest, musisz tę tą kłódkę zablokować. Tam, gdzie jest kamera bliższa, jakby wiesz.
Tak. Ale nie wyłączam wenta, bo jak mi wyłączy kompa czy coś i będzie misiek, to jestem w dupie. A propos miśka. No i chuj, i co ja mam zrobić z tą energią? Went! O Jezu, co? Nie zamykaj mi, spierdalaj.
Mogę już porozmawiać z tym czymś?
Lekarz ukochany.
Jaki tam lekarz, kurwa, niech on się leczy.
Nie mogę. Aha.
Aha, niemiły.
Ale tyś kurwą. Dla... Wiem, on chce cię wyleczyć, a ty może jeszcze tak plujesz do ryja.
O! Tak. Dokładnie tak mu pluję, tak tu.
Cegła ci.
Tak mu pluję
No.
Cegła się
No
na matkę.
przywitać.
spoko, on za chwilę to on już to słyszy i do ciebie biegnie.
No właśnie. Nie wiem, czy wiesz, ale on to słyszy.
Mówisz?
<laughs> Tak, no.
Myślisz, że on już jest blisko?
Tak.
No to jak nie on, to Plaga będzie szybciej.
No ale my właśnie mówimy o pladze, bo to doktor jest przecież.
Kurwa! Wszystko jedno, kurwa. Każdy będzie szybciej, bo zanim doktorek przyjdzie, to zabije go kotek, bo nie zauważy.
<laughs> Ktokolwiek, tylko żeby zdechł.
Byle tylko zdech, właśnie, życzę mu śmierci. Oczywiście w S C P.
W S C P, tak.
Tak, tak.
No tak, tak.
A. Co, prądu nie mam?
No.
Tak.
A, to fajnie.
No.
No płacić rachunki, a nie.
A Polska to jest, kto płaci rachunki w Polsce za prąd?
I mo.
No kotek już, już patrz.
O! Już powitanie kotka.
Oj.
I co?
No.
A póki mu patrzy w mordę, to on chyba nie wyskoczy.
I stąd będzie.
Nie wiem, chyba.
<laughs> Ostatnie słowa przed
No we...
No to nie kotek!
śmiercią.
Wszystko, żeby tylko nie kotek. Zabije mnie e, ten.
Cegła cię zabije, bo wentem idzie.
Cegła, no cegła już biegnie. Cegła już jest obok mnie i ja dostaję wpierdol od niego.
No bo nie wiem, nie...
What?
A na to, chłop dał radę.
Co?
Jaki,
Wow!
Ale przewidziałem, ale...
jaki farciarz.
Co? Ej, to jest chwila warta zapamiętania. Co jest?
Tak. I tym akcentem.
<laughs> I ty masz tego. Nie, no to będzie gierka pierwsza i tak. To będzie pierwsze, co ja na odcinku zobaczę. Albo może drugie.
Aha. Aha, tak fajnie tak oszukiwać widzów.
No bo idziemy do czwartej teraz, a nie wiem, co będzie w czwartej jeszcze.
Czyli...
No to dawaj, lecisz, chłopie, na żywo.
No to lecę, dobra.
Dawaj.
Ale czekaj, teraz to mi się poprawiły morale. Po pierwsze...
Czwarta jest śmieszna.
Jest śmieszna?
Aha.
Giga śmiechaweczka będzie zabawnie?
<laughs> Przypominam, że dopingujemy ciebie, tak?
Możliwe.
Żebyś się jak najszybciej wyjebał.
Tak, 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 no, dokładnie.
Tak.
Mhm.
<laughs> Dobra.
Ale dopingujemy.
I obstawiamy na Betclicu pieniądze na ciebie.
<laughs> Tak.
<laughs> Właśnie, a propos Betclica, widzowie, sposób. <laughs> Dobra, noc czwarta, let's go.
Zastanawiałeś się, jak przejebać wszystkie swoje pieniądze?
Ułatwić to.
Pobierz The Endurance. O. Okej.
No, powitanie masz piękne.
Muzyka jest taka trochę mroczna, bardziej.
Hasło wprowadź. Podpowiedź.
Co się pojawi w tej nocy?
Częściej przychodził.
Na pewno wiem, ktoś na pewno nie zjawi w twoim domu zbyt szybko.
Stary?
Tak.
Tak.
Super. Rozumiem, że to jest taka sama, tylko w chuj trudniejsza noc.
Jo.
Mhm.
Zgadłeś. Się
<laughs>
O, Plaga cię idzie odwiedzić. Pan doktor.
Dobrze mam wyjebane.
No, on ci będzie zbadał bicie serca, a że on ci je wyciągnie z klatki piersiowej, to jest inny szczegół.
W sensie, tak jak ty powinieneś mu pokazać oczy do zbadania, tak on ci pokaże, nie? Na jumpscarze.
Chuja mu pokażę do mordy.
Miło, tak?
Bardzo.
Jak Shieldziak się wkurwia, to mu lepiej wychodzi.
YouTube Kids?
Taki refleks zajebał po prostu teraz z drzwiami, no.
O, nieśmiały.
A nadal dzieciaki na Snapchacie to są kurwa
Ja
O, no i ma
gorsi.
pierdzielę, no i mam srakę, no i w ogóle to jest
srakę.
<laughs> On ma zeza w ogóle, jak ja.
jakiś bullshit. Pa, ja z nim idę łeb w łeb, <laughs> zobacz, kurwa wyścig.
Weź
<laughs>
Gdzie jest orzech?
Myszkowa.
Nie wiem, w chuj mam orzecha.
Gdzie jest Peanut?
<laughs>
<laughs>
Ej, Shieldziak, Shieldziak, naprawdę wyjdź, wyjdź z domu, to się dowiesz.
No, nie wiem, gdzie tam jest.
Where orzech?
Nie. Myślę, że on nie wyjdzie, tylko się stoczy.
A.
Nie no, o kurde. Dobra.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
To było dobre. <laughs> To było dobre.
Tytuł odcinka. Chciałem to przejść, ale...
Muszę powiedzieć jakiś, jakąś taką totalnie useless ciekawostkę, tylko nie pamiętam jaką, znaczy nie wiem jaką.
<laughs> Twoja matka się kurwi.
<laughs> Ale to nawet nie jest ciekawostka, to jest po prostu...
A ty się toczysz.
<laughs>
<laughs>
To jest fakt.
A, no tak, fakty.
Jeśli idziesz, za tobą, odwróć się. Tam sta- <laughs> Ty czemu narysowałeś kutasa?
Widziałem.
Co?
Właśnie.
<laughs> Nie, jakby teraz komputerek mnie, wiesz, coś mi zrobił, to zamknijcie te mordy, no co wam się dzieje dzisiaj?
O!
Joking King chyba masz?
No i
Dobra, no i
O.
chuj.
masz bana. No i masz bana.
No i masz bana, elo.
Pa, w idealnym momencie. Wentylacja. A po chuje się, mogłem się na niego patrzeć. Przecież ej, piąta dwadzieścia osiem? Ej, ja to przejdę. Ja to przejdę na spokojnie. Patrz, ja pa... Ej, nie jest źle. Ja myślałem, że jest gorzej w chuj.
Tak, no to w takim razie tym akcentem.
<laughs> Nie.
Nie no, myślę, że, że będziesz miał te, teraz więcej kontentu na odcinku. W sensie więcej kontentu.
Tak, teraz odcinek będzie pełny kontentu. Teraz administracja YouTube sprawdzająca ten odcinek będzie miała pełne ręce zabawy. Tak jak wy, widzowie.
<laughs>
Oj tak, komentujemy, dajemy doneciki, tak.
Lepiej ręce niż buzię, tak?
I tym akcentem. <laughs>